Przygotować się warto przede wszystkim do nadchodzących sezonów, czyli wiadomo, że mamy cztery pory roku, mamy cykle, cykle zimowo-letnie, nazwijmy to, więc przede wszystkim jak przygotowywać się styczeń, luty, marzec, pierwszy kwartał, no to umówmy się, no to to co już dzisiaj mówiliśmy, nowy rok, nowy ja, trening, sport, wszystkie akcesoria sportowe, które się pojawiają. Ogółem kiedyś też w ogóle myślałem o produkcji i zaimportowaniu nawet sanek, ale po prostu chyba bym się nie odważył, jeżeli chodzi o naszą pogodę, ponieważ czasami nie wiadomo, czy zima nadejdzie, czy nie nadejdzie, ale ogółem też często, często to, co widziałem, to to, że są polscy producenci, którzy sprzedają na przykład takie łopaty drewniane do odśnieżania i chodzi o to, że one, oni takie produkują, no i możesz sobie na przykład część kupić na stan i na przykład wtedy handlować takimi właśnie elementami, ale ja bym akurat osobiście tego nie robił, ponieważ uważam, że tak jak na, nieraz już się nadziałem na sprzedaży wiatraków, gdzie tak naprawdę miało być upalne lato, a wcale go nie było, no i tak naprawdę zamrożony y, cały kapitał w wiatrakach, które y, leżały cały rok, żeby czekać na kolejną wyprzedaż, na kolejne jakby sprzedanie i to jest w ogóle bez sensu takie mrożenie kapitału w tym wypadku. Więc uwaga, przygotowując się do tych sezonów, zastanów się na, na, nad kilkoma jakby elementami, aspektami. Przede wszystkim nie tylko są mm, produkty, które sprzedają się sezonowo, ale też pozasezonowo, czyli na przykład narzędzia albo foteliki samochodowe, to są tak zwane branże płaskie, które cały rok mniej więcej sprzedają się na tym samym poziomie z ewentualnym przy narzędziach lekkim pikiem właśnie w grudniu na prezenty, ale ogółem jako fotelik samochodowy to nie jest jakby potrzeba zakupu jako prezent, tylko to jest często po prostu konieczność przy podróżowaniu z dzieckiem po prostu, tak to mniej więcej działa. Więc jeżeli chodzi o rzeczy sezonowe, no to w momencie, kiedy mamy nadchodzącą wiosnę, kiedy kończy się powiedzmy pierwszy kwartał, a zaczyna się drugi, no to wszystko to, co zaczyna się robić na dworze, czyli robi się ciepło, pojawia się słońce, czyli na przykład jakieś hulajnogi dla dzieci, na przykład jakieś jeździki biegowe, jakieś właśnie domki, wszystko to, co zmierza w kierunku kategorii, nazwijmy to zabawa na zewnątrz oraz dom i ogród, ponieważ już wtedy, kiedy nadchodzi kwiecień i maj, rozpoczyna się sezon grillowy, wiadomo, jest, jest majówka, więc wtedy też można zainteresować się grillami i tego typu produktami, które idą dalej, czyli już kiedyś, już mamy ten maj i nadchodzi czerwiec, czyli zaczynają się wakacje, akcesoria dmuchane do, do zabawy w wodzie, baseny, trampoliny, tutaj to już full, full wypas, jeżeli chodzi o zabawy na dworze, czyli jakieś hulajnogi elektryczne, nawet rowery, nawet inne elementy tego typu. Kiedy nadchodzi jesień, czyli jakby końcówka, już sierpień się zaczyna, to wtedy elementy szkolne na przykład, takie, które wy, też elementy, które jakby produkty, gdzie ludzie jeżdżą na wycieczki w góry, ponieważ jakby taka turystyka mocno ożywa. Zawsze mi się wydawało, że latem turystyka ożywa, a często to jest tak właśnie, że sierpień, wrzesień to jeszcze są wakacje, ale już jakby nie dla wszystkich i być może temu większość ludzi wtedy wyjeżdża, ale takie Też w okresie letnim biwakowanie, jakieś plecaki na przykład, takie rzeczy też się pojawiają. No i później już wchodząc w czwarty kwartał, wszystko to, co potencjalnie może być prezentem tak naprawdę, tak? Czyli nawet nie tylko, nie tylko zabawki, bo to zawsze wszyscy mają fokus na zabawki, ale wtedy i tak się to mocno sprzedaje, bo to tak samo przed Dniem Dziecka sprzedają się zabawki, co jest też jakby naturalne, ale wszystko, co może być prezentem, czyli właśnie tu już wspomniałem na przykład narzędzia, albo na przykład zegarki nawet, czy, czy inna biżuteria tego typu. I teraz uwaga, tak naprawdę to, co zbierzesz w grudniu na, na sprzedaży tej przedświątecznej jako prezenty, to będzie jakby wynik tego, jak dobrze jakby przygotowałeś się przez cały rok do tego nadchodzącego ostatniego czwartego kwartału, ponieważ wszystkie inne rzeczy, które potencjalnie wcześniej się nie sprzedawały, mogą się teraz zacząć sprzedawać. I to jest właśnie to, jest właśnie to, żeby nad tym się zastanowić. A odpowiadając, <coughs> tu w zasadzie podałem już te przykłady, ale jeżeli chodzi o konkretne przykłady hurtowni, to wszystko zależy od branży, którą tutaj masz, więc im więcej tak naprawdę hurtowni wystawisz, im więcej zrobisz masy, tym więcej dotrzesz do rzeźby. To jest ten lejek wyszukujący perły. Z dziesięciu aukcji trudno jest tak naprawdę w-, znaleźć jakąś perłę, ale z dziesięciu tysięcy ta perła jest dużo bardziej osiągalna i tutaj właśnie głównie o to chodzi. Jeżeli chodzi o takie produkty jak Lego, Samsung, iPhone i tego rzeczy, tego typu rzeczy, to ja bym się w ogóle w to nie pchał. Dlaczego? Ponieważ yy, uwaga, sprzedaż Lego na przykład, też się tym interesowałem, działa na takiej zasadzie, że tam są walone tak zwane ilościówki i to jest po prostu totalna masa. Więc jeżeli nie jesteś dystrybutorem i nie robisz na przykład obrotu na Lego rzędu miliona miesięcznie, to nie masz co liczyć na dobre ceny. Dlaczego? Ponieważ na, chyba największym sprzedawcą Lego na Allegro jest Fabryka Zabawek i oni bezpośrednio współpracują z samym Lego i często na przykład inne hurtownie nie mają takich cen, jak możesz kupić od Fabryka Zabawek na, na samym Allegro. I kwestia dotyczy tego, że oni mają tak zwane rabaty wsteczne. Dlaczego? Ponieważ jeżeli zrobisz odpowiednią ilość obrotu na przykład kwartalnie, to wtedy na przykład dochodzi do takiej sytuacji, że jest udzielany Ci rabat wsteczny rzędu na przykład dwóch, trzech, czterech, pięciu, dziesięciu procent. Przykładowo, tak? Nie, nie mówię, że to jest jakaś konkretna liczba, ale przede wszystkim na tym trzeba się skupić, jak to działa. Tak samo może być potencjalnie w Samsungu, ponieważ wiem, że na przykład elektronika też rządzi się takimi prawami, żeby ta elektronika szybko, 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 szybko rotowała, ponieważ co chwilę wychodzą nowe modele telewizorów, nowe modele, e, nowe modele, nie wiem, telefonów, mikrofalówek, wszystkiego innego i chodzi o to, że ten sprzęt się starzeje i trzeba go po prostu sprzedać. Lodówka kupiona w zeszłym roku, w ty-, dzisiaj już będzie o jakieś trzydzieści procent tańsza, najprawdopodobniej oczywiście, nie mówię, że tak może być zawsze, ale to jest właśnie kwestia tego, żeby nie iść w marże, nie iść w produkty, które dają głodowe marże, bo okej, Lego jest fajnym produktem, ale na przykład nie mają wcale, nie dają wcale dużo zarobić pod kątem jakby tej bezpośredniej sprzedaży, bo tam może zostaje Ci jeden, może dwa procent, a to nie ma w ogóle sensu w tym wypadku, bo narobisz się jak szalony, licząc na to, że dostaniesz rabat wsteczny, a możesz go wcale nigdy nie dostać. Więc taka jest moja odpowiedź na to pytanie.